Dzień dobry moi drodzy, witam Was kolejnego dnia naszej wycieczki. Dzisiaj uzbroiłam już GoPro, będziemy je rozdziewiczali, jeszcze nie mieliśmy okazji jego używać. W planach mamy na pewno pływanie i wizytę w Smoczych Jaskiniach. Dzisiaj zwiedzamy całe wschodnie wybrzeże. Kierownikiem tutaj naszej wycieczki będzie oczywiście Daniel.
Witam serdecznie. Opowiem Wam więcej o naszej wycieczce. Na początku jedziemy na taką, można powiedzieć, północno-wschodnią część, bardziej górzystą, gdzie będą podobno fajne punkty widokowe. A na godzinę trzynastą, czyli za dwie godziny, jedziemy właśnie do najsławniejszej smoczej jaskini, gdzie jest największe podziemne jezioro, dobrze mówię? Podziemne chyba, w całej Europie.
Tak, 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 tak.
Gdzie są piękne jakieś stalaktyty, stalagmity i te różne zwisające z sufitów. A potem zabiorę Liwię do fabryki pereł, bo tu podobno jest jakaś fajna fabryka pereł.
I będę mogła sobie jakieś wziąć, także...
No może coś tam kupimy na prezent.
Co, są to perły oczywiście hodowlane, ale zawsze chciałam mieć perły, bo nawet i te hodowlane są po prostu śliczne, szczególnie jak ktoś ma ciemne włosy, jakąś ciemną kreację, a taką planuję na Barcelonę, na swoje urodziny, więc myślę, że takie perełki fajnie by się komponowały w moim outficie. Nie mąż? <laughs>
Bardzo możliwe, no zobaczymy, co tam będzie, czy to będzie ładnie wyglądać.
E, dobrze. Mhm.
No i na zakończenie będą jeszcze, czekaj, sprawdzę G P S-a prosto. E, będziemy zwiedzać i pływać bardzo dużo, bo wschodnia część wyspy to są głównie piękne zatoczki z turkusową wodą, czyli no to, co ja uwielbiam najbardziej. Kocham nurkować, no oczywiście nie jest to w typowym sprzęcie, ale po prostu nawet snurkowanie to jest coś, co, co ja uwielbiam, więc będziemy zwiedzać każdą zatoczkę, a jedna jest taka najsławniejsza na samym południowym wschodzie, gdzie zjedziemy też
Co do tych jaskiń Smoka, to odbywają się tam jakieś koncerty na żywo, takiej muzyki klasycznej, z tego co słyszeliśmy, na łódkach.
na łódkach.
No i w ogóle to w czasie niepandemicznym zwiedza się tą jaskinię na łódkach z jakimiś wioślarzami.
Gondoleriami, czy jak tam, gon-, gondolierzy.
Gondol, gondolierzy. Gondolierzy prowadzą te łódki, ale no niestety ze względu na COVID nie będziemy mieli takiej atrakcji, więc będziemy tylko chyba jakiś, jakimś nabrzeżem się poruszali. No zobaczymy, wezmę ze sobą kamerę, coś tam na pewno ponagrywamy, zobaczymy jak to wygląda w czasie pandemii, czy dużo będziemy stratni.
Typowa turystka, jak na Kasprowy, w laczkach. Zobaczymy, czy się skończy dobrze. Dojdziemy właśnie do cave'ów.
Trzeba wyglądać modnie.
Dokładnie.
A może tam będzie jakiś, wiesz, lewiatan albo jakiś inny potwór. Przynajmniej zginę jakoś, wiesz, jak...
Z laczka go pociągniesz, ucieknie.
<laughs> No faktycznie, taka gruba podeszwa jest, to myślę, że faktycznie.
To jest broń biała. No. To nie są kuboty za dwa złote.
Trzeba tutaj też również mieć maskę. Mam nadzieję, że nie będzie potrzeby ewakuacji, ponieważ jest mnóstwo ludzi.
Ja się idę kąpać w rajczego.
Jesteśmy na głównej sali, na której zaraz będzie się odbywał koncert. Fajnie są tutaj ławeczki ustawione. My akurat złapaliśmy się na pierwszy rząd, żeby dobrze widzieć, żeby nikt tam nie zasłaniał, żeby coś nagrać.
Wrzucamy na szczęście.
Choose another way. I ain't tryna do what everybody else doing, just cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I
No cardio, no dzisiaj też będzie zrobione, bo całkiem sporo tutaj schodów, żeby wyjść z tego cave'a. Się zmachałam jeszcze w tej masce znowu, trening.
No Niemcy jak się zmachają po tych wurstach wszystkich.
No właśnie. <laughs> Po browarach. Nie jesteśmy w najgorszej sytuacji z tych wszystkich tutaj.
No to jeszcze wilgotność na poziomie dziewięćdziesiąt pięć procent.
But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see.
Udało mi się zrobić całą trasę w laczkach. Nie było ani ślisko, były schody, więc da radę to zrobić w laczkach, japonkach, jakbyście byli. To polecam, przynajmniej było mi e, chłodno. Robiliśmy pierwszy prezencik dla mojego brata i jego pięknej żony. Są to paletki i piłeczka do beachballa, ponieważ lubią w niego grać, my też lubimy. Zauważyłam i od razu stwierdziliśmy, że musimy wziąć. Zabieramy, idziemy do auta na dalszą część wycieczki, na jakieś piwko, bo mam ochotę na piwko. A jestem szczęśliwa, pijąca dzisiaj Daniel jak zwykle kierowca. Tak jak Daniel obiecał, zabiera mnie do fabryki, sklepu pereł. Co tutaj mamy? Factory.
To, to jest ofi-
Aha, to jest wystawa tylko. Mhm. I sklep.
to jest tak, oficjalny sklep, bo fabryka jest w Manacorze, w drugiej największej miejscowości na Majorce, która jest parę kilometrów stąd. Tu jest oficjalny punkt w Porto Cristo.
Ale będziemy.
Spytamy się, czy jest otwarte. Taki jest plan, żeby tam pojechać.
Hmm. Okej, ale shop tutaj jest, to znaczy, że możesz mi już coś kupić, nie?
No.
Idziemy zwiedzać dalej. Nie jestem do końca przekonana, czy chcę, żeby perły były moim prezentem urodzinowym, więc chyba damy sobie jeszcze trochę czasu. Zwiedzimy Barcelonę. Jeżeli nic w Barcelonie nie wybiorę, to wrócimy po perły.
Idziemy na obiad w Porto Cristo po zwiedzaniu jaskiń.
Albo idziemy wybrać sobie chałupę, w której będziemy mieszkali, bo chyba znaleźliśmy wreszcie miejsce, które bardziej odpowiadałoby nam jak Gdynia.
Jest woda, są przepiękne widoki, jest ciepło, są jachciki.
Jak ty?
Czego chcieć więcej? To fajni ludzie, pozytywnie nastawieni do życia, więc tylko się przeprowadzać. Chociaż pogoda na razie jeszcze taka
Niepewno, nie? Może padać.
trzy na dziesięć, ale nawet, nawet fajnie, bo nie jest za ciepło, tak jak w Palmie było wczoraj. Więc dzisiaj jest fajnie, a zaraz idziemy sobie popływać. Zamówiliśmy sobie oczywiście takie same dwie porcje kurczaczka w jakimś sosie kremowym. No i frytasy. Plus do tego browarek.
No i najważniejsze.
Livia już miała ochotę na browarka. No to
Wczoraj nic nie piłam, dlatego dzisiaj stwierdziłam, że czas to zmienić i się napiję. No może smutne, że Daniel nie może pić, ale wieczorem razem na plaży napijemy się wina. Będzie bardzo romantycznie. Opuszczamy Porto Cristo. W tłumaczeniu na polskim jest to Port Chrystusa. Żegna nas ono takim lekkim deszczem, ale już są jakieś przejaśnienia. Także zbieramy się, szukamy jakiejś zatoczki i wskakujemy do wody.
Am I wrong? Thinking out the box from where I stay. Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't tryna do what everybody else doing, just cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I grow. I'm walking down this road of mine, this road that I go home. So am I wrong for thinking that we could be something for real? Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see?
Daniel nogi myje.
Pierwszy raz na wyjeździe.
Dla ubogich. Znaleźliśmy wreszcie jakiś prysznic, więc pora się umyć. <laughs> Pierwszy raz.
Biorę wodę na wynos do buta i do domu.
<laughs> Chociaż weź, ja włosy jeszcze bym umyła tematy, co wylałeś.
Peeling do ciała, są
Może jakąś muszelkę znajdziesz.
Am I wrong? Thinking out the box from where I stay. Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't tryna do what everybody else doing. Just
Pierwsze wejście do wody zaliczone. Zmieniliśmy miejscówę, ponieważ było troszeczkę za dużo ludzi. Wybraliśmy spontanicznie na mapie jakieś miejsce, pojechaliśmy. Jak widzieliście, znaleźliśmy jakąś zajebistą surferską zatoczkę. Chłopaki, dziewczyny surfowali. Daniel wszedł na skałkę i złapał największą chyba e, falę, <laughs> jaka była możliwa. E, ale dla tej nagrywki myślę, że było warto. Mm, troszeczkę sobie nawet plecy rozciął, ponieważ siła tej fali była niesamowita. Ja też z tyłu, nawet będąc chyba trzy metry nad nim, e, dosyć ładnie oberwałam. Aktualnie
No to to było na schodkach, nie? Na skałach, nie na plaży.
na, no, na schodkach, no, na schodkach. Jedziemy teraz do Manacoru na jakąś szybką kawę i loda albo jakieś ciacho, no i wracamy do Can Picafort oddać auto, ponieważ do dwudziestej musimy zjechać. Zapłaciliśmy za dwa dni e, auta i jest to dosyć duża kwota na Majorce, ponieważ mamy jakiegoś takiego zwykłego Hyundai'a, nie jest to nic jakiegoś nadzwyczajnego. A za dzień jest cena z ubezpieczeniem około siedemdziesiąt euro, nie? Plus paliwo do tego, więc tam powiedzmy, że za dwa dni myślę, że z dwieście euro za takiego tripa Będziemy musieli zabulić.
Mhm.
Ale to chyba nie jest ostatni dzień, w którym będziemy mieli auto, ponieważ myślę, że w przyszłym tygodniu jeszcze sobie wynajmiemy chociaż na jeden dzień albo dwa, bo jest to naprawdę co zwiedzać.
No powiem wam szczerze, że zawiedliśmy się pierwszy raz. Przyjechaliśmy do Manakoru. A to takie miasto, na pierwszy rzut oka wiesz, że coś jest nie tak. Coś tu śmierdzi, naprawdę. Tak patrzę, jakaś taka wieża, wygląda jak, jak ten... E, jak to się nazywa, te takie... Boże...
Meczety?
Meczet, wypadło mi słowo z głowy.
Meczet.
Takie meczet, takie budynki jak w Palestynie, takie strefie gazem, takie no muslimowe, muslimowe miasto, nie? Ale autentycznie, no czuć coś w powietrzu, nie? Jak masz takie czasami przeczucie... Nie, no...
Że zaraz się okradną. No bałabym się wysiąść.
Tak, no...
Dobrze, że nie znaleźliśmy nawet żadnej kawiarni. Wjechaliśmy do centrum, a tam... No, pierwsze co to mi się Wejherowo rzuciło, nie wiem czemu, jakoś tak do głowy. No ale uliczka na uliczce, nic nie jest otwarte.
No widać, że to nie jest turystyczne miasto, bo to jest z dala od, można powiedzieć, morza.
Mhm.
Praktycznie nie ma tu atrakcji, bo kiedyś była ta fabryka jeszcze pereł, a teraz podobno się dowiedzieliśmy, że od dziesięciu lat już nie ma tej fabryki, przynajmniej do zwiedzania jako muzeum. Więc widać, że nie nastawiają się totalnie na turystów, tylko bardziej takie lokalsy. Ale no, coś było tam nie tak, coś było nie tak.
No więc wracamy chyba do nas, do Can Picafort. Oddamy auto i pójdziemy sobie na jakąś kawę, na coś słodkiego, a później kupimy to wino w naszym ulubionym supermarkecie, bo wczoraj oczywiście nie zdążyliśmy już, tak późno zjechaliśmy.
Jedziemy do Mercadony, dokładnie.
I jedziemy na plażę się popluskać, no.
Idziemy po wino, idziemy po serrano.
<laughs> I będziemy się zajadać, będziemy dzisiaj chillować sobie u nas.
Idziemy się zajadać.